Możecie pytać Czox o cokolwiek. Będzie odpowiadała.
Czy moderatorka pokaże twarz? Nie.
Nie, Czox nie pokaże.
Czox, Czox, znak zapytania. Czox, znak zapytania. Baba czy chłop? Chłop.
Mhm.
Czy Tidzimi zmusza cię do pracy? Tak. Powiesz U W? Powiedziałam właśnie teraz.
A nice what? Y, mogę powiedzieć? Nie mogę.
Czy Czox jest trans? Zależy od dnia tygodnia.
Jest.
Jak ma na imię? Nie powiem.
Ale ja wiem.
Czox, ile waży cegła, która waży jeden kilogram i pół cegły? jeden kilogram. E, koty czy psy? Koty.
To ja ci dam mikrofon bliżej, troszeczkę pogadasz?
Ojeju.
No.
Czy jesteś w związku z Piotrkiem? Nie jestem. Będziesz na P G A za rok? Wszystko się okaże, bo za rok to się może dużo wydarzyć. Wolisz Czox czy Czoksnek? Czox. Powiesz U W? Właśnie znowu to powiedziałam. Eee, Czox, czemu nie chcesz na streamie zbierać netherite'ów? Bo nie czuję się, żebym chciało mi się streamować, po prostu jestem chora. Co sądzisz o Tidzimim? Nie wiem nawet.
<laughs>
Czy bijesz Tidzimiego?
Jak zasłuży.
Dla dobra sprawy nie będę odpowiadać.
Jak zasłuży.
Eee, o nie, uciekło mi pytanie. Czy jesteś z Piotrkiem dla pieniędzy? Jasne! Czy Piotrek zmusza cię do pracy? Już odpowiadałam na to. Płatki czy mleko? No oba.
Nie, nie wystarczy. Dzięki, sztywny gicior.
Czy masz na imię Piotrek? Na trzecie. Yy, wolisz Czox czy Chop? Czoix.
Krzyżak, sztywny gisior.
Kto zatrzymał słońce, kto zatrzymał ziemię?
dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy.
Orbit! <laughs>
Ile kasy mam wysłać na moda?
Dzięki, pozdro.
Tyle starczy X.
Kiedy masło reveal? Nie wiem, mogę przynieść z lodówki.
Pasztet i nutellę przynieś. Albo klopsiki z Ikei.
Czox, czy dasz adres Piotrka? Napisz na priv. <laughs> Ile majonezu już zjadłaś? W tonach, nie jestem w stanie obliczyć.
Tyle ile waży. <laughs>
Zupa czy drugie? Raczej drugie. Jesteś fryzjerką Tidzimiego? Jeszcze nie. Czy jesteś córką swojego ojca? Chyba tak. Ym, lubisz różowy?
No, jest podobna do taty.
Uwielbiam. P S czy Xbox? Ja miałam akurat y, PlayStation cztery, jedyna konsola, jaką miałam w życiu i akurat bardziej pasują mi pady od PlayStation.
Nigdy pada Xboxa nie trzymałeś w ręce dłużej niż dziesięć sekund.
Trzymałam. Trzymałam.
A grałaś?
Tak.
Okej.
Minecrafta nawet.
To się nie znasz.
<laughs> Więc tak akurat jakoś PlayStation. O, przepiękne pytanie dostałam, bardzo wulgarne, mam nadzieję, że moderacja się tym zajmie.
Które? Od kogo?
<laughs> Yes.
Grzegorza? Ale to trzeba być przegrywem.
Jak trafiłam do moderacji?
Cycki pokazała.
Najpierw, <laughs> najpierw jakimś dziwnym trafem, nie mając moderatora, zaczęłam pisać z Piotrkiem.
No.
Ja nic nie pamiętam takiego.
Miałam wtedy dwanaście lat, ale miałam sponsora.
Co?
Potem jakoś wygrałam konkurs i po tym konkursie jakoś zostałam młoda. No po prostu się udzielałam na czacie, ogarniałam. Tyle. Czy fajnie ci się jechało moim autem? Fajnie, tylko nie jeździ po krawężnikach, <laughs> bo szkoda trochę. <laughs> Opon i w ogóle.
Ja z tobą pisałem?
<laughs> No.
A wysłałem ci coś brzydkiego?
Oj, patrz, skończyły się... Skończyły się pytania.
O Boże.
<laughs> Czy zrobisz rękę reveal? Czy mam zrobić rękę reveal?
Zrób.
Ręka reveal. Proszę, o. Co sądzisz o taczkach? Lubiłam być wożona w taczce, jak byłam mała.
<laughs>
Kto nie lubił?
Co?
Mm, Tidzimi czy Piotrek? Piotrek. Szczerze Piotrek.
Podobno jestem...
Nie lubię tej maski live'owej.
Nie lubisz Tidzimiego, lubisz Piotrka, tak?
Tak. Czox, lubisz Nutellę? Niezbyt, ale to nie jest tak, że jej nie zjem. Zjem, ale nie przepadam. Dobra jest z pasztetem. To mogę polecić akurat. Mm, czy dam Instagrama? Nie. Chociaż widziałam, kto mnie ostatnio zaobserwował.
Kto?
<laughs> No kto? Ta osoba, która pytała.
Aha, dobra.
<laughs> Co sądzisz o nowym głosie Google Maps?
A kto pytał?
Właśnie nie słyszałam, ale wiem, że niestety tamten...
Jakaś afera, nie? Jest w ogóle, że ludzie strasznie...
Tak. Czox, czy jeździłaś Mustangiem? Jeździłam po Trójmieście. Ręka pokazana, czyli Czox rzeczywiście istnieje i jest biała, prawda?
Taka cygańska bym powiedział.
Co myślą twoi rodzice o tym, że spotykasz się z Tidzimim? <laughs> Boże, jak to brzmi.
Co to za pytanie to?
Ventrus, nic nie myślą. Ile miałaś procent z matematyki na maturze? dziewięćdziesiąt ileś, ale nie pamiętam ile. Albo dziewięćdziesiąt? Może? Coś koło dziewięćdziesiątki. Ale
Czy zro wo zrobisz włosy reveal?
yy, nie. Ci, co byli na P G A, to po prostu mają?
Nawet nie powiesz, jak, nawet nie powiesz, jakiego koloru masz włosy, nie?
Nie. I proszę też o niezdradzanie. Po prostu to, co było na P G A, to zostaje na P G A.
Wszystko?
Tak.
To też?
Tak.
Okej.
Czy zrobię asymery z maśl... z mlaskania? Myślałam, że z maślakiem ktoś spytał.
A ja maślanką.
<laughs> Z mlaskania nie. Mam nadzieję, że nie mlaskam.
Nie, ale chlapiesz.
Czy szczelisz Tidzimiego?
Nie!
Tak. Czop jest rudy. No. Zrób łokieć reveal. Kiedy ucho reveal. Zrób asymery kichania. <laughs> Nie.
Ciu!
Skąd umiesz pixelarty? To do mnie pytanie? Nie wiem, po prostu odpalam sobie itemek, jak wygląda i go maluję tak, jak wygląda, tyle. Czy dam snapa? Nie, nie dam snapa. Jak mi szło na fizyce w szkole? Bardzo dobrze, ponieważ jestem osobą y, ścisłym umysłem ogólnie jestem. Fatalnie mi szło z polskiego zawsze i ogólnie z języków poza językiem angielskim, bo z angielskiego też byłam zawsze bardzo dobra. Ale uwielbiam matematykę. Uwielbiam.
Okej.
Kichasz identycznie jak moja kuzynka. No to pozdrawiam kuzynkę w takim razie. Jaki masz wzrost? Metr sześćdziesiąt sześć. Czy mam kanał na YouTubie? No generalnie tak, no jeśli jestem moderatorem, no to tak, mam kanał na YouTubie.
Wysokie babsko trzeba przyznać.
Czy aktywny, czy coś nagrywam? Nie. Ile procent matury z Polaka miałam? Z pisemnej miałam sześćdziesiąt, z ustnej miałam sto procent.
U. E, to za wysoka. Bardzo wysoka laska.
Jaki jest twój ulubiony wzór w fizyce? Na prędkość. <laughs>
Brwi reveal kiedyś.
Jaką dawkę promieniowania przyjęłaś? Nawet nie wiem, ale byłam prześwietlana. Kiedy ślub z Piptrkiem?
Kim jest Piptrek?
<laughs> Piptrek.
Może chodzi o mnie?
Yy, czy lubię Lady Gaga? Lubię Lady Gaga.
Prawdopodobnie w przyszłym roku będziemy mieli ślub. W dwa tysiące dwudziestym piątym.
Czy podoba ci się Piotr? Uuu, ale pytanie. Nie. Yy, podoba ci się to, jak yy, wyglądasz? Niezbyt. Szczerze niezbyt. Nie lubię mojego wyglądu.
Bo jest głupia. Się nie zna.
Kielecki czy Winiary?
Pomorski.
Pomorski.
Ziom, gro dziewczyn dałoby się pokroić, żeby wyglądać tak.
Co sądzę o Izabeli Łęckiej? Że jest ku...
To była niezła harką.
kurką. Niezłą. Ślub z Lady Gagą czy z Czox? A do kogo to pytanie?
Do mnie.
<laughs> Do mnie? To ja biorę ślub sama z sobą. Czy podoba ci się Trzepielewski? Boże. Już nie odpowiadam na to pytanie.
Czemu ludzie nas tak shipować próbują?
Zostawcie mojego kuzyna w spokoju, błagam. Kiedy reveal stópek?
Znaczy, Czox, pamiętaj, że w Polsce mm, małżeństwa kuzynostwa są legalne.
Ostatnio był. Ja wiem. Ja wiem. Ja wiem.
Więc może coś spróbujemy.
Gdańsk czy Warszawa? Gdańsk, mimo że nie przepadam za Gdańskiem. Bo jestem gdynianką, ale wolę Gdańsk.
Aha, okej. <laughs>
Czy jesteś lesbijką? Na szczęście nie. Co sądzisz o Bambi? Nie przepadam, denerwuje mnie.
Czy ty jesteś homofobem? Czy co, uważasz, że lesbijki są gorsze?
Czy podoba ci się Kwidzyn? Szczerze? Bardziej niż Gdynia.
O,
Naprawdę. Lepiej się tu czuję.
bo śmierdzi. <laughs>
O, co sądzisz o pani Madzi Gessler? No, kocham.
Nie znoszę.
Besos.
Strasznie irytująca osoba, muszę przyznać.
Besos.
Wyjątkowo.
Wiem, że znasz moje imię, bo udostępniłam ci internet na P G A. <laughs>
PiS czy P O? O, to musisz odpowiedzieć na to pytanie. <laughs>
Eee, nic.
A z dwojga złego, gdybyś musiała wybrać?
To to, co nie rządzi.
Czyli PiS.
Co sądzisz o Homo sapiens? Nie przepadam za ludźmi.
<laughs>
Jaką partię popierasz? Zostawię to dla siebie. Ponieważ żadna mi nie odpowiada i musiałam wybrać najmniejsze zło. I jest mi i tak wstyd. Co sądzisz o Podkarpaciu? Nie mam zdania. Co sądzisz o Danielu Magicalu, że jest szkodliwy? Skąd wynika twoja niechęć do Gesslerowej? A to raczej do ciebie pytanie.
Uważam, że jest niesamowicie irytującą osobą z niesamowicie wybrzmiałym ego, która dużo robi szkód dla restauracji, więcej szkód niż pożytku.
Czy <laughs> lubisz mortadelkę? Nie.
A na poparcie mojej tezy mam to, że pewna fantastyczna restauracja, ogólnie wszystkie restauracje, które znam, w których była w okolicy, upadły, ale jednej nie potrafię jej wybaczyć. W Sztumie była przegenialna restauracja. Więc y, bardzo dużo szkody robi gastronomii, uważam.
Ktoś tu pyta, czy studiuję? Tak, studiuję architekturę. Jestem na drugim roku obecnie.
I dokończę na szybko.
Dobra.
Uważam, że jest nieudolną podróbką Gordona Ramsaya, tylko że nawet do pięt mu nie dorasta. O!
Co sądzisz o Bydgoszczy? Byłam? Całkiem ładnie tam macie generalnie.
Zbyt Bydgoszcz.
Przyjeżdżałam nawet ostatnio, ale czy, czy mogę się jakoś bardziej wypowiadać?
Co ty z Bydgoszczy jesteś?
Nie.
<laughs>
Nie, nic więcej nie wiem zbytnio. Masło czy margaryna? Masło. Eee...
O, o, o.
Co sądzisz o Jelly Fruciku? Śledziłam. Całkiem śmieszny w pewnym momencie, ale niektóre jego te TikToki czy live'y, content, no taki też nie, nie, nie za fajny, chyba szkodliwy. Szczególnie, że bardzo młoda widownia go śledziła. Co sądzisz o Gdyni? Specyficzne miasto. W jakim mieście studiujesz? W Sopocie. Jaki jest mój ulubiony styl architektoniczny? Gotyk
Byłem.
i chyba współczesny, tak bym powiedziała.
Byłem tu.
Bo dużo osób nie wie, że te nowoczesne budynki, które teraz są, to nie jest modernizm, ponieważ modernizm tak mniej więcej skończył się w latach osiemdziesiątych, bym powiedziała. Teraz jest współczesność, no.
Współczesność, nie? Mhm.
Wolę wodę gazowaną czy niegazowaną? Niegazowaną, chociaż najbardziej lubię lekko gazowaną. No to nie wiem, bo nie lubię tak typowo gazowanej. Jestem specyficzna.
Biedra czy Lidl? Zdecydowanie Lidl.
Moja krew.
Ogórki czy parówki? Ogórki.
Kiszone zwłaszcza.
Tak. Co sądzisz o nowym pięknym Muzeum Sztuki Współczesnej w Warszawie, że wygląda jak Xbox?
Series S.
Tak. Yy, I jest... Yy, nie podoba mi się. Nie podoba mi się. Jakie gry lubisz? <laughs> Szczerze? Minecraft i Simsy.
Typowe babsko.
Najbardziej. No. Ja mało gier lubię. Lubisz Lego? Lubię. Za dzieciaka pełno tego układałam, ale nie miałam nigdy tak stricte zestawów kupowanych. Tylko po prostu miałam takie pudełko z klockami starymi po moim bracie i z nich sobie tworzyłam jakieś tam rzeczy.
No i tam się twoja kreatywność, nie? Obudziła.
Tak, y, ulubione piwo? Obecnie chyba Budweiser, wcześniej Perła. Ale Perła też dobra.
Ciekawe, od kogo się nauczyłaś, od kogo się nauczyłaś Budweisera? No.
Lego czy Kobi? No Lego.
Ja również.
Ulubiona część Simsów? Trójeczka. Czwórka mi się nie podobała. Grafika jakaś taka zbyt plastyczna, jakby nie wiem, coś...
Mówisz o trójce?
Yy, nie, że trójka ulubiona?
A to jak u Baty, pamiętam, że Baci chyba przeszkadzało w czwórce, z tego co kojarzę, że nie jest sandboxem.
Wiem. U.
W sensie, że nie, nie jest otwarty świat.
Co to jest, że sandbox? No! Mega mi tego brakowało.
Pamiętam, że Beata głównie grała w trójkę, bardzo ją sobie ceniła.
Czy Czox to gotka? Nie. Czy byłam w Brzozowie? Raczej nie. Nawet nie wiem mniej więcej w jakich rejonach to.
Czy masz dzieci?
Czy piłam Perły Eksport? Tak.
A masz dzieci?
Czy mam dzieci? Mam.
A byłaś w ciąży kiedyś?
Dwójkę. Byłam.
Serio?
No.
Ty byłaś w ciąży kiedyś?
Byłam.
O Boże. Dawno?
Masz wąsa? Wąsika małego mam, kolega.
<laughs> George Wąsik.
Jeżeli nie, to czy chciałabyś mieć? No niestety mam i wolałabym go nie mieć.
Włącz ten drugi mikrofon.
<laughs> Czox, masz żonę?
Ja bardzo chętnie bym włączył.
Nie mam. Brzozów na Podkarpaciu, a to raczej nie byłam.
Spożywczej ciąży.
Co myślę o Minecraft Movie? Trailer? Tragedia. Tyle mogę powiedzieć. Toruń czy Bydgoszcz? Toruń.
Ale wy się śmiejecie, ale naprawdę Czox była w ciąży. Prawdziwej ciąży.
Czox, ty jesteś dwa tysiące cztery? Tak, zgadza się, jestem dwa tysiące cztery. Eee...
To stara dupa już jest.
Czy pracujesz obecnie? Nie wiem, czy to do mnie pytanie.
Tak.
Nie, studiuję, ale nie pracuję. Eee, czy Piotrek wyciął już ci nerkę? Kurczę, nie wiem. Ciężko spojrzeć, czy mam bliznę. Nie widzę moich pleców. <laughs>
Czemu lubisz Tidzimiego?
Nie wiem nawet.
Uuu.
Ile masz dzieci? Dwójkę. Dwóch synków. Jeden to Whisky, drugi Jess. Jess ma szesnaście lat, Whisky ma cztery.
W jakim wieku byłaś w ciąży?
Siódma, ósma klasa. Ile ma się lat wtedy? trzynaście, czternaście, nie?
czternaście lat miałem była w ciąży, no.
No.
Kurde, ładne lata to takie.
Co myślisz o aborcji?
<laughs> Mam się wypowiadać na live'ie?
<laughs> Dawaj! Masz absolutnie prawo do swojej opinii.
No ogólnie no popieram, no. Po prostu dajmy wybór. Ale też, żeby nie było, że do jakiegoś dziewiątego miesiąca, czy nie wiadomo co, co miesiąc zrobić sobie aborcję, absolutnie nie. Wiadomo, w, wypadkach, w przypadkach krytycznych takich, no, to nie, nie, nie wiem jak to opisać nawet, no. I w momencie, kiedy nie rozwinie się układ nerwowy, czyli tak załóżmy to jest do trzeciego miesiąca bodajże, ja tak nie wiem, ale dajmy wybór, nie? Bo ja nie chcę, żeby to było traktowane jako metoda antykoncepcji, bo to nawet nie ma jak funkcjonować jako antykoncepcja, ponieważ już doszło do zapłodnienia, tak, do powstania dziecka, dziecka, no płodu, jak kto woli to nazywać.
I masz prawo jak każdy do swojej opinii.
Co sądzisz o Grafie? Graf spoko, trochę był wyczerpany, jak go poznałam osobiście, ale bardzo fajnie dostałam kasztanka.
Nachlał się.
Znaczy, yy, doszło do wymiany kasztanów.
Sam sobie wymienił. I to, i to <laughs> nie wiedziałeś, co się dzieje.
<laughs> Ja nie wiedziałam, co się dzieje.
Graf se podszedł, wymienił z czok z kasztanem.
Yy, nie lubisz mikrofonów? Nie, nie lubię mikrofonów. Mam traumę.
Okej.
<laughs> Kto by wygrał walkę, Tidzimi czy Nolif? Myślę, że Tidzimi. Bo na rękę wszystkich kładł.
I to jeszcze nawet przed korektą.
Myślę, że tak.
Znaczy u mnie problem jest taki, że jak wpadnę, kiedyś, wpa- ja to nazywałem szajbą, ale na zasadzie, że skądś we mnie taka siła, jak na przykład się biłem, zawsze wstępowała, dlatego nigdy nie zostałem pobity, głównie to ja pobijałem.
Zaraz odpowiem na pytanie. O. Co sądzisz o polskim morzu? Jakie morze najbardziej lubisz? No jako, że jestem z nadmorza, ponieważ gdynianka. Bałtyk? Eee, no nie przepada mi też często...
Fajnie jest, czasem fajnie jest.
Czasem fajnie, naprawdę są takie momenty, kiedy Bałtyk jest naprawdę czysty i ciepły i to fajnie na przykład nocą sobie wejść.
No.
Latem w nocy super, jest w ogóle jak jeziorko. Nie ma fal, jest perfekcyjnie.
Nie ma fal, nie ma fal.
<laughs> Wiedziałam.
Była taka piosenka, nie? Jakiegoś chyba yy, podsiadło.
Podsiadło. A ulubione morze, no to powiedziałabym, że Adriatyk, bo najwięcej czasu spędziłam nad Adriatykiem. Nie mam też porównania z jakimiś tam innymi zbytnio.
Bałtyk jest zawsze zimny?
Adriatyk.
A nie. Kiedyś byliśmy sobie całą noc nad morzem i było cudownie.
Nie, je, je, bywa ciepły, naprawdę była, bywa super i najfajniej wtedy jest wejść, jak jest taka mała różnica temperatur z powietrzem, ponieważ no wtedy tak się tego nie odczuwa, nie?
Fajnie, nie? Co chwilę wchodziliśmy do wody wtedy.
Aha. Ale niestety sinice są wkurzające, jak śmierdzi wtedy ta woda.
Uuu.
W jakich krajach byłaś za granicą? Za dużo by wymieniać, trochę szczerze. Bo trochę zwiedziłam świata. Co robisz właśnie? Siedzę obok i odpowiadam na pytania. Co to za wywiady z Czopem? Takie o, nawet nie ja to zasugerowałam. Bliżej mikro? Nie chcę być bliżej mikro. Ja też sorry, że tak gadam ciszej, ale gardło mnie boli, jestem chory.
Uuu.
Yy, czy rozmawiałaś z Arabem? Tak, <laughs> rozmawiałam z Arabem.
Ciąg, ciąg, ciąg.
No nie.
<laughs>
Yy, jakie moje ulubione kraje? Zdecydowanie Chorwacja. No Chorwacja to jest mój drugi dom. Potem Islandia, bym powiedziała. Norwegia. Ja bardziej wolę mimo wszystko te skandynawskie, ale Chorwacja tak, no cudo.
Yy, czy pokażę twarz? To już tyle razy mówiłam. Chorwackie mydło? Nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Ja nie wiem, choć się domyślam.
<laughs> Czy planujesz wyznać miłość Tidzimiemu w te święta? Nie.
Tak, mam nadzieję, że tak.
Czy ja przeprowadziłam zamach na World Trade Center i Pentagon? Nie, ale bardzo interesuję się World Trade Center tą całą sprawą. Jakby to jest taka katastrofa, która mnie gdzieś tam bardzo zaciekawiła, nawet bardziej niż Titanic, a ja już miałam. Bez...
Pierdzielca.
Tak, <laughs> chciałam powiedzieć to samo, dosłownie słowo w słowo.
Okej.
Czy byłam w Bieszczadach? Dwa razy, w Arłamowie. A tak poza Europą? Poza Europą jest Tunezja. To byłam w Tunezji. <laughs> I poza Europą jest Turcja. <laughs>
Tidzimi, dlaczego lubisz Czox? Bo to jest osoba, przy której jak się jest, to czas za szybko leci. Na zasadzie, pamiętam,
Czy byłam w Korei? Nie byłam i szczerze Azja mnie nie kręci. W ogóle. Afryka też.
strasznie przy niej czas szybko mija i to jest straszne.
Ulubiony kolor? Albo różowy, albo fioletowy. Może bardziej fioletowy.
Z jakim serwerem Tidzimi podjął współpracę?
Czy to ty byłaś tą babką z filmów Happy'ego? Na szczęście nie. Gdzie mieszkasz i co robisz u Tidzimiego? Mieszkam normalnie w Gdyni, a co robię? Siedzę i odpowiadam na wasze pytania.
A pier... Uuu, nie, to mi się przyda.
Mogę być świadkiem na ślubie? A proszę cię bardzo, ja ci nie zabronię być świadkiem na ślubie.
Co sądzisz o Ukraińcach?
Wolałabyś pobić Piotrusia, czy dostać butelkę perły? Dostać butelkę perły.
No? Nie wolno mnie bić, nie? Jestem zbyt fajny. Czemu to wygląda jak siurek?
Jaki jest mój ulubiony architekt? Kurczę. Kiedyś bym odpowiedziała, że Zaha Hadid, ale to jest tak bardzo obvious y, odpowiedź, ale inna i tak będzie też obvious, bo to są bardzo znani architekci. Mm, nie odpowiem, że Frank Lloyd, ponieważ Frank Lloyd akurat mnie nie, nie powala. Yy, Van der Rohe bardziej.
Czox, dlaczego to jest siurek?
Nie wiem.
Wygenerowało mi się.
Więc Zaha Hadid gdzieś tam dalej mnie, mnie kręci, ale Van der Rohe też.
<laughs>
O, jeszcze wiem, Gaudi. Gaudi. Mhm.
A jeździłabyś Kaudi?
Gaudi, no.
<laughs> Absolutnie nie znam tych nazwisk.
E, czy architektura jest trudnym kierunkiem? Zależy. Wszystko może być trudnym kierunkiem, jeśli męczysz się. Tak naprawdę dla kogoś medycyna może być naprawdę fajna, przyjemna, łatwa. Po prostu musisz to czuć, nie? Ale tak yy, gdzieś porównując do, wiadomo, jakiegoś zarządzania czy czegoś, to jest to trudniejszy kierunek, bo jest zdecydowanie więcej, wiadomo, jakiejś roboty technicznej, dokumentacji i tego wszystkiego. No, no to mówię, wszystko zależy od tego po prostu, jak, jak ty się czujesz w danym kierunku, nie?
Czy znam architekta Alberta Speera? Co o nim sądzisz? Nie znam.
Elokwentnie odpowiadasz w ogóle ładnie.
Tak?
No.
Ile Tidzimi ma wzrostu? Z tego co mi wiadomo, metr osiemdziesiąt.
Niestety.
Jaki jest mój ulubiony dziennikarz? Nie wiem, nie mam.
Kurwa.
Co sądzę o Roxem B? Oglądałam. Najbardziej lubiłam y, serię, to było chyba Na krawędzi? Czy coś takiego?
Nie oglądałem, ja ogólnie oglądałem tylko Mea.
Świetna była. No, mi się bardzo podobała.
Minecraft Extreme Adventures. Jaki masz kolor oczu?
Nie odpowiem.
Ja też nie mogę?
Nie.
Okej.
Nie wiem, szczerze nawet nie wiem, jaki mam kolor oczu.
<laughs> To jest właśnie tak, ale chyba mogę powiedzieć. Masz identyczne jak Beata.
No.
<laughs> Serio, niemal podobne kolory oczu.
Też jej się tak zmieniały?
Nie pamiętam. Ale chyba masz podobne. Yes. Oj. Się boję.
Od kiedy oglądam Kopularza?
Odkąd zaczął...
Yy, jak miałam dziewięć dziesięć lat, to zaczęłam go oglądać. A zaraz będę mieć dwadzieścia za miesiąc. To sobie obliczcie.
O, połowę swojego życia.
<laughs> Większość nawet.
Większość swojego życia Tidzimiego.
Czox, jakieś teksty na podryw szybko?
Nie ma czegoś takiego.
Sorry, ja nie podrywam, więc nie znam.
Nie ma czegoś takiego jak tekst na podryw. Trzeba po prostu być sobą. Przynajmniej tak w moim przypadku zawsze działało. Kwestia jest taka, że jak ktoś jest sobą, to będzie zawsze odpychający dla niektórych ludzi. Tak?
Jakiego youtubera na- najbardziej nie lubię? Kurczę, ciężko, bo mam kilku i pewnie nawet o kilku zapomniałam, których nie lubię, a ciężko wybrać jednego, którego nie lubię. Mm, czy jak miałaś trzydzieści lat, to znałaś Piotrka? Jeszcze nie dożyłam trzydziestki.
A dożyjesz?
Nie wiem właśnie. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Powiedziałabym, że kot, bo z nimi miałam najwięcej jakby wspólnego i najbardziej mnie ciągnęło do kotków. Ale kocham jaszczurki. Kocham jaszczurki, kocham węże. Mm, no z innych zwierząt kocham jeżyki, tygryski, no różne, nie wiem.
O, co myślisz o Konfederacji i Lewicy? To może być zajebiste pytanie.
Ja mam na to odpowiadać?
Mhm.
Jestem zbyt dyplomatyczna, żeby na to odpowiadać.
To mów szczerze.
Nie.
Z dwojga złego na co byś zagłosowała?
Za, za długi temat. A ja mam tu pytanie już. Z dwojga złego?
Okej. No, na co byś wybrała?
Na Konfederację.
Wow! O Boże! Kobieta na Konfederację zamiast na Lewicę?
Co sądzisz o palaczach? Niech sobie palą jak chcą. Czox, narysujesz mnie? Nie wiem jak wyglądasz i chyba nie mam czasu.
Zjadłem języka. Jeżyka? Też bym zjadła jeżyka.
Myślałem, że napisał języka.
No. <laughs> Czy znam Tidzimiego? Chyba znam. Co sądzisz o kątnikach?
Konfederat.
<laughs> Nie pytajcie mnie o to, nienawidzę ich. Czemu jesteś codziennie u Tidzimiego? Nie jestem codziennie u Tidzimiego. Yy, czy mam adekwatne profilowe do poziomu tego kanału? Mm, a, dobra, już widzę. Było zbyt małe. Tak, bardzo adekwatne.
Uuu.
Czy oddałbyś głos na Konfederację Korony Polskiej? What? Ja się nie wypowiem. Ja nie chcę polityki tutaj w pytaniach żadnych.
Uuu. A chciałem pytać, Trump czy Harris? <laughs>
Nie, już zostawmy tą politykę, serio. Co sądzisz o ludziach, którzy się podniecają, gdy widzą taczki? Przestań pytać o taczki, taczki kropka p l, proszę cię. To jest dziwny fetysz, naprawdę.
Ja mam normalne fetysze.
Mm, czy mam pracę? Nie mam pracy.
<laughs> Boże. A co pan robi? Kradnę. A co pan kradnie? Co popadnie? Co w rączki wpadnie?
Wolisz Makłowicza czy Magdę Gessler? Obu kocham.
Zakręcisz piecyk?
Istniejesz? Nie wiem.
Piecyk zakręcisz, dasz radę? I zaraz wracasz.
Czox, masz A D H D? Mam.
Ma.
Mam A D H D. A D H D konkretnie.
No, strasznie bije ludzi. No to musi coś być. Piotruś lubi.
Przyznaj się, jesteś z Tidzimim.
Kto tak sądzi?
No ktoś tak sądzi.
Gdzie?
<laughs> Czox, rodzisz?
Aha, Bartos.
Rodzę. Czox, masz schizofrenię?
No raz w ciąży już była.
Ja nie.
Już nie.
Masz psa lub kota? Mam dwa koty.
Może troszeczkę bliżej dasz radę?
A chciałam sobie przerwę zrobić, bo gardło musi mi odpocząć.
A, no dobra, okej.
To powiedz widzom, że na razie stop. Jak powiesz, że...
Czox na razie chce przerwy, żeby sobie odpocząć.
No, gardełko mi boli troszkę.
Gardełko boli, ojeju.
No.
Musi przez dwa dni teraz nic nie mówić.
No nie.